Hier Puma eins, Panzermarsch.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć i cześć moi drodzy, witajcie w Iluszynie dwa Szturmowików w pierwszej misji kampanii niemieckiej. I zaczynamy! Zaczynamy nasze natarcie. Tutaj ustawię autobieg. Jeszcze raz wrócę na kierow... Nie, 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 dobra. Yy... Tak, to było zasłoń wizjer. Teraz dawać mi dowódcę, trzeba zobaczyć. Przy okazji niech tu pozasłania wizjery. Jedziemy! Jedziemy na Rosjan. Panzer czwórce. Tak, musimy dokonać atak na wrogą linię. <clears throat> Będzie naprawdę duże starcie. To ja aktualnie, jak ktoś by się pytał, gram na trybie ekspert, czyli pełna symulacja. Jedynie e, fajnie, że na ekspercie jest pełna konsolka informacji. Ile pocisków, załogantów i tak dalej. Bo bez tego ciężko jest funkcjonować. Przede wszystkim jaki pocisk mamy załadowany, kto żyje, ile na godzinę jedziemy. Można oczywiście dać sobie pełną symulację bez tego, ale z perspektywy dowódcy ciężko jest ogarnąć. Jakby się miało full załogantów, no to wtedy co innego. Wiadomo, jakieś uproszczenia muszą być. Kurde, ile tutaj czołgów jedzie?
Gerfalke, hier Sturm. Schweres Artilleriefeuer aus der Gegend nördlich von Koziwka. Ich frage nach Luftunterstützung.
No, już wzywają ciężką artylerię. Nie, do wroga ciężka artyleria, potrzebują wsparcia lotniczego, mi się pomyliło teraz.
Sturm, hier Gerfalke, verstanden. Die Gruppe nähert sich an.
Trochę za późno te informacje tutaj się pojawiają, ale wiadomo, to jest jeszcze alfa, jeśli chodzi o czołgi. Ale powoli, kurde, powoli, dosłownie powoli, to ledwo jedzie, czternaście na godzinę. Ja pierniczę. Dawać mi szerokie gąsienice! To jest masakra, ile jedziemy. To jest dobra prędkość, żeby strzelać, ale nie taka idealna, żeby, kurde, dało się normalnie przegrupować, przejechać przez długi teren, przez długi odcinek. Tutaj widzę kilka czołgów Panzer cztery to wersję G bez pancerza i G z pancerzem. Właśnie szkoda, że nie dodali, może dodadzą wersję H, bo to ma różnicę pancerza, przede wszystkim nie ma tej odpadającej płyty.
Kurde, lornetka by się przydała, ale jej jeszcze nie ma. Będę musiał jakoś kombinować, jak tu zobaczyć wroga.
Sturm, hier Puma eins. Position erreicht. Warten auf neue Befehle.
Dobra, przy okazji mam tutaj yy, kontrolę nad całym plutonem. To są moje czołgi. Mogę <laughs> rozkazać, by zabili mojego...
Puma eins, hier Sturm.
Nie.
Verteidigen Sie die rechte Flanke. Der Feind bereitet einen weiteren Gegenangriff vor.
Nieprzyjaciela zauważono. O, widzę, jak z przodu strzelają. Eee, p, p, p. Niech będzie, strzelamy kiedy stoimy. Niech będzie do całego plutonu.
An alle! Achtung, bei Alp, Feindbekämpfung!
Kurde, jaka tam jest wymiana ognia. Sporo tych maszyn. Te pancery jadą tak wolno z tyłu. Ja powoli doganiam tych, a tamci mnie gubią. Gdzie tu są wrogie czołgi? Bo jedynie widziałem jakieś strzały tam. O pierdziele, dobra, chowam się. Trochę tu się obniżę. Lornetka by się kurde przydała.
Hier Sturm. Ich sehe Panzer in Kompaniestärke.
Muszę przełączyć się na kierowcę.
Auf zwölf Uhr. Alles bereit machen.
Zmniejsza bieg. Nie dział nowy. Jak to z czołgami po moim boku? O! Trzeba się zatrzymać.
Hier ist Bison zwei. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Auf elf Uhr.
Na jedenastej.
Entfernung nah, Meter. Hochladung.
Dobra, wychylę się.
Hier ist Bison zwei. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Auf elf Uhr. Entfernung nah, Meter. Hochladung.
Yy, kogoś tam kurde widać. Jest strzał oddany. Piernicze tutaj. Bez lornetki to jest tragedia.
Hier ist Bison zwei.
Tam coś było widać.
Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer bewegt. Auf elf Uhr. Entfernung eintausendeinhundert Meter.
Sporo niby wrogów jest po lewej stronie.
Panzer sprengt. Hier ist Bison zwei.
Jest cel!
Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Auf elf Uhr. Entfernung nah, Meter.
Ładować pocisk przeciwpancerny. Dlaczego podkalibrowy załadował?
Hochladung.
A, cel już zniszczony. Kolejny cel. Otworzyć ogień.
Wszystkie czołgi celują. Jaka siła poleciała. O, wyjeżdżają.
Hier ist Bison zwei. Ziel erkannt.
Ja pierniczę, ile pocisków wylatuje.
Entfernung
W jeden cel, to nieźle. Taka koordynacja ognia jest fantastyczna. Ale to chyba Woroszyłow, bo tak długo wytrzymuje.
zwei. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer.
Albo dlatego, że walą spod kalibrowych. Lepiej jakby przeciwpancernych walili.
tausend Meter. Panzerspreng. Hier ist Bison zwei. Ziel zerstört.
Nie zmieniają, kurde. Dobra. Przejmuję tą działkę. Dawaj mi tutaj pocisk przeciwpancerny. Mniej więcej dystans tysiąc dwieście metrów. Dobra, działo ustawione.
Hier ist Bison.
Ledwo te czołgi widzę.
Erfasse Ziel. Auf sieben Uhr. Entfernung nah. Meter.
Nie mam pojęcia, czy w niego, czy za niego. To już raczej było za niego. Kurde, ledwo coś widać. Trochę bardziej zszedł.
Hier ist Bison.
Tu po prawej jak pędzi coś. Chyba te siedemdziesiąt.
Hier Sturm. Der feindliche Anschub wurde zurückgeschlagen.
Przed niego, ale zdjęli go ładnie.
Puma eins, danke für die Unterstützung. Machen Sie weiter mit Ihren Auftrag.
Kolejny cel po prawej. Niezły tu chaos się zrobił. Nie dość, że jakiś pancer cały czas informuje o celach,
Turm, hier Puma eins, bestätige. Jaguar eins und Wolf eins.
to jednocześnie komunikaty lotnicze, jednocześnie strzały.
Fahren Sie weiter mit Ihrem Auftrag. Tiger eins, halten Sie Position.
To jeszcze dowództwo. Niezły chaos. Kurde, nie mogę dziada trafić.
Puma eins, hier Jaguar eins, bestätige. Wolf eins, folgen Sie mir.
To już było za niego. To chyba było centralne trafienie. Okej, Panzer cztery. Jedziemy dalej. Działo na razie unieruchomię. Niech tutaj się zmieni celownik. Stanowisko dowódcy. Teraz czy tam są jakieś czołgi jeszcze? Ja tylko w ten sposób mogę sobie zaglądać. Ktoś jeszcze żyje. Bo oczywiście nie mam tej lornetki. Nie, chyba już... Zdaje się, że wszystko zlikwidowane. Jedynie po lewej stronie coś jest. Szybko to zdjęli. Jak to z moim plutonem? Jadą.
Zobaczmy, formacja. Mm, gdzie to było? Kontrola. Kurde, tyle tych opcji. Yy... Dobra, na razie formacji nie będę zmieniał. Niech... Mam nadzieję, że to są moi, że oni jadą za mną. Na wszelki wypadek sprawdzę. Tak, to są moi. Kurde, autogaz. No, do przodu! Ja mam pod kontrolą tylko trzy czołgi już? Trzy? Czy więcej? Nie, cztery, dobra. Cztery czołgi. Tam ci czemu stoją, to ja nie wiem. U, zbyt wysoko i wieży nie można obracać. W którą stronę tu trzeba pojechać, bo kurde... Teoretycznie w tę stronę. Tak czy inaczej jadę za dowódcą. A raczej obok. Właśnie, kierowca, jak to u ciebie z biegami? Jest na trzecim, dobra. Ja muszę naprawdę zwolnić, bo oni tak wolno jadą? Masakra. Tam widać samoloty się biją. Nie, jeden samolot lata. Tam, tam się biją samoloty, o. Cztery latają. Dobra, wyższy bieg i za nimi. Naprawdę. Starcie na tak daleko, ledwo coś kurde widać. Ja to nie wiem, jak oni sobie radzili normalnie w rzeczywistości z tych czołgów. Głównie walczyli na mniejsze dystanse, to wina optyki. Chociaż chyba powinni mieć mocniejszą. Żeby tam mieć e, lepsze przybliżenie na te czołgi. No to bardziej celność e, nie spływała ze względu na optykę, tylko na tor lotu pocisku chyba. Najważniejsze, lornetka ma lepszego zooma. Na razie jej jeszcze w grze nie ma, nie wiadomo kiedy wejdzie. Może z Ferdynandem? Dobra, wyższy bieg. Trzeba ich dogonić, bo tu z górki będą zjeżdżać, to oni szybko pojadą.
Powoli. Aha, teraz zbliżamy się tutaj. Ale jaki kocioł, jak tu ich, jak tu zamknęli wrogów, jak tu się przebili! O piernicze, jaka wyrwa tu się zrobiła. Tu zamknęli wrogów. Tutaj tamci zaraz w tym miejscu zamkną. Tu mamy ominąć osłonę i zaatakować ich od boku. To niezłe natarcie tu się zrobiło. Ale wyobraźcie sobie tak kurde na multi e, odegrać taką scenę. Każdy po prostu byłby własnym, miał własny czołg, dowodził nim. Jaki byłby wtedy chaos. By to wyglądało. No panowie, szybciej. Kurde, wrzućcie maksymalny bieg, a nie tak wolno jedziecie. Rozumiem, że wąskie gąsienice i kiepskie podwozia, ale damy radę. Jakby nie mieli tego ogranicznika włączonego, to by dało się szybciej tam dojechać. To, to już mamy przyczynę, dlaczego Niemcy przegrali wojnę. Jeździli na ogranicznikach. Zamiast osiągnąć maksymalną prędkość, którą mogą, jechali po prostu z prędkością bojową. O piernicze, zaraz bym w tego trzasnął. Widzicie, jak on jedzie? On robi kurde coś takiego. Chyba świeży kierowca, nie umie jeszcze jeździć.
Hier ist Jaguar eins.
Dobra, Max. Na godzinie pierwszej tysiąc kilometrów?
Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer stehen. Auf fünf Uhr.
Nie, na, godzi- na godzinie dwunastej.
Entfernung tausend Meter.
Dobra, tam są.
Meter. Panzer sprengen.
Yy, nie to. Kurde. Fire control.
Ziel erkannt. Erfasse Ziel.
Yy...
Stellung auf fünf Uhr. Entfernung eintausendeinhundert Meter.
Strzelać bez rozkazu.
Hartkern.
Bo ja tam za dużo nie widzę, jedynie jakaś wioska jest.
Hartkern geladen. Noch sechs. Hartkern übrig. Hier ist Jaguar eins. Ziel zerstört.
Co ty kurde załadowałeś?
Hartkern übrig.
Przeciwpancerny ładuj.
Ziel zerstört.
O piernicze, hamuj!
Panzerspreng geladen.
Ja piernicze!
Ile dział tam do nas sypie? Przydałyby się pociski odłamkowe, dlaczego nie wziąłem?
Hier ist Jaguar eins.
Nauczka. Na przyszłość trzeba brać amunicję odłamkową.
Ziel zerstört. Hier ist Jaguar eins. Ziel erkannt. Erfasse Ziel.
Ja pierniczę, co tu się dzieje?
Auf zwölf Uhr.
Ile tych dział tam stoi?
Entfernung eintausendzweihundert Meter.
Już rozumiem, co ten K W, czy tam T trzy cztery czuł, jak w niego tyle pancerów strzelało.
Spreng. Hier ist Jaguar eins. Ziel zerstört. Hier ist Jaguar eins. Ziel zerstört.
Dobra, wysadzone. O matko, myślałem, że tutaj zdechnę. Więcej dział tam nie mogli ustawić. Dobrze, że to siedem szóstki, a nie sto pięćdziesiąt dwójki, bo by nas wybiły co do jednego. Oj, masakra. Dobra, teraz trzeba zaatakować koniecznie miasto. Dobra, zmień ten celownik. Jak wygląda sytuacja, dlaczego tak wolno jadę? Dobra, wiem dlaczego. Jestem za bardzo już w tyle, o jak szybko! Tej górki to ich szybko dogonię. Łopiernicze, prędkość światła normalnie. Prawie pięćdziesiąt na godzinę. Teraz trzeba zwolnić. W sumie nie, kierowca. Na którym biegu jedziemy? Na trzecim, dobra. Na trzecim powinno być ok. Już w zasadzie muszę chyba zwolnić. Ale niezła jadka była. Dobrze, że żadne działo mi nie trafiło. Najlepiej będzie to zobaczyć z perspektywy dowódcy. To sobie pozamykam. Nie widać, by mi coś urwali, czyli nie trafili. Co? O dobra, chowam się. Dział nowy. Uruchamiaj tę wieżę. Gdzie oni tam jeszcze siedzą? Za bardzo nie widać. Trzeba podjechać. Mam nadzieję, że to nie działa przeciwpancerne tu strzelają. Tylko jakaś moździerz mała.
Tam w sumie jakaś ciężarówka stoi. Nie, podczas jazdy to kiepsko się strzela w tego czołgu. Przeleciał na wylot. A sprawdzał ktoś, czy ten T trzydzieści cztery w ogóle jest martwy? Ja tak wolę dla pewności go wysadzić. To już będzie ciężko. Ile tutaj zniszczonych dział przeciwpancernych, czyli co? Ło, jak my się daleko przebiliśmy już. Jakich tu ładnie okrążyliśmy. Dobra, wyższy bieg dajesz. Trzeba wjechać do tego miasta. Do miasta, do tej wioski. I na przyszłość biorę amunicję odłamkową też. Do...
Hier ist Jaguar eins. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Lastwagen. Stehend. Auf zwei Uhr. Entfernung hundert Meter.
Co tam stoi?
Spreng.
Z high eksplozywów? Obawiam się, że działa przeciwpancerne. Stawię niższy bieg.
Puma eins hier, Jaguar eins.
Hier ist Jaguar eins.
Auftrag ausgeführt.
Ziel zerstört. Hier ist Jaguar eins.
Ciężarówki.
Ziel zerstört. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Lastwagen. Stehend. Auf zwölf Uhr. Entfernung hundert Meter.
Teraz chwila.
Panzerbrechend. Ziel zerstört.
Nie była ciężarówka tutaj? Nie, to lampa. No niech wieża się obróci. Dobra, to już sto procent już zniszczona bez załogi. Misja wykonana, moi drodzy. Dobra, można się wychylić. No otwieraj ten włas. Nie widzę, gdzie jadę. O, idealnie z drogą jechałem. Ale ładnie udało się przebić przez ten teren, daleko zajechaliśmy. Starcie pancerne to było takie, że nic nie widziałem. A ten tu piernicze popycha ciężarówkę ruską gazika chyba. Ja nie mogę, co se znalazł ten bot. No i co, moi drodzy, to jest pierwsza misja niemiecka. Mam nadzieję, że to się wam podobało. Taka pełna symulacja, bez żadnych cięć.
Ale nie było takie długie. A jest tych misji z dziesięć, więc trochę będziemy mieli zabawy z niemiecką i z rosyjską. No i co, moi drodzy, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, nie zapomnijcie o dzwoneczku i do zobaczenia w następnych misjach po stronie niemieckiej w kampanii. Trzymajcie się, do następnego, na razie! Hans, przestań pchać tę ciężarówkę, rozumiem, że chcesz mieć dodatkowy pancerz albo jakiegoś wabika, ale bez przesady. Chyba że to twoje trofeum, no to kurde, gdzie ty to zabierasz? To w drugą stronę powinno jechać.